Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krysto i witam was w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Mianowicie widzowie, zajmiemy się questami z Gildii Złodziei. O, raczej takie chwile pogadankowe, żeby nam to znikło z questloga i w sumie nawet nie można nazwać tego questami. Ja bynajmniej tego tak nie widzę. Ale co chciałbym nadmienić na początku? Zapraszam was bardzo gorąco widzowie do zostawienia łapki lub, lub subika na kanale. Serio mi to bardzo pomaga. Ja widzę, że statystycznie jako wyświetlenia niby rośniemy w siłę widzowie i bardzo to doceniam, ale no z subskrypcjami to nie wiem dlaczego y, ludzie aż tak niechętnie to robią. Patrząc na to, że nie wiem, posiadacie nie, niekiedy no, TikToka i tam klikacie jak szaleni we wszystko, nie? Chociaż może generalizuję. No nic, będzie mi bardzo miło, jeśli pozostawicie po sobie ślad, będę bardzo wdzięczny. I raczej będę to robił na początku. Teraz troszeczkę tak czuję, że nie było to naturalne, że to mówiłem, ale w-, w-, wydaje mi się, że wejdzie mi to w jakiś taki dobry nawyk, że aż nie będzie wam to aż tak mocno przeszkadzać. No nic, idźmy mm, do Gildii Złodziei,
Kosztowności legendarnego argoniańskiego wyrobu.
a potem chyba możemy iść pogadać z Delphine. No, chyba nam starczy to na spokojnie czasu, nie? E, na spokojnie. E, dobra, lećmy do Gildii Złodziei. Wi- widziałem generalnie tego złodzieja martwego przy cmentarzu po prawej stronie, ale
Hej, dobrze cię widzieć.
to jest chyba jakiś quest z Anniversary Edition, albo się mylę, bo te, nie wiem, questy z modów, to one są nieraz tragiczne. One są na siłę wydłużane do granic niesamowitych i nie czuję, że one pasują w ogóle do,
A, jesteś.
do Skyrima, bo ujmę to tak, Skyrim jest gierką, w której jest bardzo rzadkie, że questy macie długie, rozbudowane i tym podobne. Więc im bardziej one odbiegają od rzeczywistości, w jakim oni tworzyli w ogóle tą grę, tym imersja u mnie totalnie spada. Chyba że ktoś sobie gierkę moduje totalnie na po całości. Jak tam u jednego z widzów widziałem, że powiedzmy na modzikach gra i no ta gra zupełnie co, to jest co innego, nie? No ale są też mm, tacy ludzie, nie?
Że sobie tam modami podbić jakoś, a nie?
Słuchaj, muszę to wiedzieć.
O, musimy z nią pogadać.
Czy coś cię łączy z Brynjolfem?
Zdaje się, że jesteś nowym rekrutem.
Ej, ej, przepraszam.
Zdaje się, że ty i ja dobrze się poznamy.
Po prostu robię się zazdrosny, gdy słyszę plotki o
Jestem... Czasem mogę za małą opłatą załatwić zasoby przydatne w naszym fachu.
Ja to przeskipuję, widzowie. My nie będziemy z nimi gadać w ogóle.
Jasne. Działam w... W końcu przekonasz się.
Dobre wieści.
Dobrze?
Znalazłem krasnoludzki młot.
Oto twoja zbroja. Zdaje się, że mam pozwolić ci na... Oczywiście. Nowy element jeszcze bardziej. Na pewno?
Ta
Zdecyduj się wreszcie. Na pewno?
cena była o stówę wyższa niż sądziłem.
Dobrze, proszę.
Dobra, i teraz Vex.
Zanim za... Po pierwsze, jestem najlepszym szpiegiem, jakiego ta gildia posiada. Więc jeśli myślisz, że możesz mnie zastąpić.
A co z Mercerem Freyem?
Po drugie, no to się ro...
No już kłamstwo.
czas zakasać rękawy i wziąć się do...
Dobry szpieg.
Nie będę gadać słodkości. Kto wie, jeśli chcesz znać moje zdanie, możesz... A przy okazji możesz co nieco zarobić na boku.
Dobrze.
Niezły układ, co?
Powiedziała coś, o czym powinniśmy wiedzieć?
Chyba dam radę coś zrobić z twoją twarzą. Zakładam. Jesteś tu w charakterze klienta? Mam
Dobra, i znikło, znikły nam trzy questy takie no poboczne, że z kimś mamy pogadać. Więc spoko. I my teraz możemy iść za moment list żelazny.
przemodelować twoją twarz?
Zignorowanie preferowanego zadania to jak zignorowanie wzdętej sakiewki leżącej sobie na stole.
Dobra, możemy już wyjść. No, nie jest źle. No, my sobie tak pod koniec pójdziemy do Delphine, no spokojnie tam z nią pogadamy. Akurat jej dialogi chcę posłuchać, no, bo zawsze chcę się podzielić swoimi przemyśleniami na temat tego, co ona gada. Bo nie zawsze jest to mm, spoko, co ona mówi. Rzeczna Puszcza. Dobra, lećmy do Rzecznej Puszczy. Ale chyba jeszcze przed tym to kupimy trochę żelaza i coś tam pobudujemy. O, on już idzie do domu?
Czegokolwiek zapragniesz.
Kurde, dobra. Bo ja bym kupił coś od niego. Trochę żelaza. Jeszcze jest sklep wielobranżowy. Bo my pod koniec pójdziemy z nim pogadać na spokojnie, wiecie? Jakoś nie ma tam...
Ajsmira, mogę wykuć wszystko, co jest proste i mocne.
O kurde, ładna pogoda.
Tylko żelazo i stal.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie mam twojego fantazyjnego elfiego metalu.
<laughs>
Mogę wy... Lubisz się skradać?
No dawaj, no.
Mam tu gdzieś całkiem niezłe sztylety.
Głupi pies.
No.
Potrzebujesz... Hmm... Miecze, hełmy. Praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Ruda. O, trochę korundu możemy kupić. Dobra, jest okej.
Do następnego razu.
I my jeszcze wejdziemy do, do Lukana. Tak, do Lukana my wejdziemy. I pamiętajcie, że my musimy się jeszcze pojawić w Mortal, bo tam jest e, ten drwal.
Dziękuję za zajęcie się problemem złodziei. Jesteśmy je... Kupiec
No, Lukan, no przejdź tam.
z Rzecznej Puszczy ma wszystko, czego możesz zapragnąć.
No, Lukan, co ty robisz? Pięknie. Ładnie.
Lukan, nie sprzedajemy srebrnych sprzączek, prawda?
Dzięk. Rozejrzyj się.
Bo jeden klient pytał.
Dobra, tak. Rzeczy, których nie potrzebuję. Na pewno to. Tego też nie chcę. Dobra, jednak założymy maskę. Cycero i
Hmm? Ja im... Rozejrzyj się.
Tak sobie myślałam, że powinniśmy. Możemy zdobyć trochę dodatkowego towaru. No wiesz, trzeba przyciągnąć nieco eklektycznej klienteli.
to. Klejnoty dusz. To nam się też przyda. Słoma, szkło, klejnoty dusz. Zobaczcie, jak to mocno nam daje dużego buffa, nie? Dobra. I teraz tak. My chcemy sprzedać zbroję Gildii Złodziei. To jest trochę za drogie. Okej, zaklinacz to nie. Kondycji można sprzedać. Magii też. Odporność. Sprzedać. Leczenie choroby, sporo tego. Skuma. Dobra. Bardzo ładnie. Wszystko git.
Do następnego razu.
I my teraz jeszcze wskoczymy na chwilę do Morthal, bo tutaj muszę wstąpić do Drwala, kupić drewno. Okej. No nie mów mi, że smok zaatakuje. Dobra. Tak się bawimy, tak? Spowolnię czas.
Nie trzeba było tu przyłazić.
O, jeszcze prastary smok. Nie, dobra. To odpada. O, nie, nie, nie. To odpada. To już wolę iść do Delfina. Ja nie mam zamiaru ze smokiem walczyć. O. Mam nadzieję, że tutaj nigdzie smok nie wyskoczy. Nie. Nie, nigdzie nie widzę smoka, żeby gdzieś wyskoczył.
Dobry piesek.
On za góry czasem wylatuje.
Nie obijaj się.
Dobra, pogadamy z Delphine.
Wydaje mi się, że nikt cię nie śledził. Chodź. Mam plan.
Nie, ta twoja katana to się za mocno rzuca w oczy, wiesz? Chodź, Lidia. Czekaj. No, Lidia. Okej. No i jesteśmy.
Wymyśliłam, jak przemycimy cię do ambasady Talmoru.
No to słucham. Mnie? A co z tobą nie idziesz?
To byłby kiepski pomysł. Ściągnęłabym na siebie niechcianą uwagę, ale ciebie jeszcze nie znają.
No w sumie ciebie znają za mocno.
Ambasadorka Talmoru, Elenwen, regularnie organizuje przyjęcia, na których bogaci i wpływowi podlizują się Talmorowi. Mogę ci załatwić wstęp na jedno z ich przyjęć. Kiedy już znajdziesz się w ambasadzie, wyjdziesz po cichu i poszukasz tajnych akt Elenwen. Mam łącznika w ambasadzie. Nie byłby skłonny samodzielnie podjąć się tak ryzykownej misji, ale może ci pomóc. Nazywa się Malborn. To leśny elf. Ma mnóstwo powodów, by nienawidzić Talmoru. Możesz mu ufać. Dam mu znać, żeby spotkał się z tobą w samotni, w gospodzie pod mrugającym ślizgaczem. Wiesz, gdzie to jest? Kiedy ty będziesz robić swoje, ja zajmę się zorganizowaniem dla ciebie zaproszenia na małe przyjęcie u Elenwen.
Ten quest z ambasadą to jest problematyczny.
Kiedy załatwisz już wszystko z Malbornem, spotkaj się ze mną w stajniach samotni.
Bo oni go mogą zabić tam potem.
Jakieś pytania?
A ja, no ten kontakt trzeba... Fajnie byłoby tego elfa uratować. No, później.
Nie martw się o Malborna. Nie jest tak niebezpieczny jak ty, ale ma na pieńku z Talmorem, podobnie jak ja.
Okej.
To leśny elf. Talmor wymordował jego rodzinę w Puszczy Walen podczas jednej z czystek, o których się nie mówi. Na szczęście nie mają pojęcia, kim naprawdę jest. W przeciwnym razie nie podawałby napitków na przyjęciach ambasadorki. Pozwól, że ja się tym zajmę. Nie martw się, będziesz mieć prawdziwe zaproszenie. O ile odegrasz przed strażnikami miłość dla Talmoru, wpuszczą cię do środka. Tu zaczyna się zabawa. Musisz wymknąć się z przyjęcia, nie zwracając na siebie uwagi. Twoim następnym ruchem będzie znalezienie biura Elenwen i przeszukanie jej akt. Malborn powinien cię pokierować.
Okej.
Zgoda. Zachowaj ostrożność. O co chodzi? Masz jeszcze jakieś wątpliwości?
Nie. Ale możemy się tutaj rozejrzeć. Księga Smoczego Dziecięcia, mapa Smoczych Kurhanów. No tutaj wszystko możemy pozabierać. No ona już wychodzi. O. Nie no. Przytulne nawet. Przytulna piwnica. Nie ma co. Nie ma co, widzowie. Ale chyba wszystko. My na spokojnie możemy chyba w następnym a, materiale zająć się ambasadą. Tylko kurde, jak ja tego elfa wyratuję z tamtej opresji. Bo my, widzowie, generalnie mamy tak, że spowolnienie czasu w tamtej sytuacji działa na zasadzie takiej, że my robimy tak, kucamy i ich zabijamy, nie? Problem jest taki, że jeśli nie zadziała to, to jestem w totalnej rozsypce i nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, czy by mi się przydało drugie słowo krzyku spowolnienia czasu. Nie wiem, coś muszę pomyśleć, żeby ogarnąć drugie słowo. To by się nam przydało. Bo to jest krótki czas to obecny, obecny na spowolnienie czasu, nie? Bo jakbym miał już dwa słowa, no to już jest yy, fajnie, nie? Więc ten slow to już dużo by dał, ale no nic. Może w następnym odcinku jakoś ogarnę i pójdziemy w miejsce, w którym znajduje się jakiś krzyk spowolnienia czasu. No, może. Zobaczymy.
O, też jakiegoś smoka bym musiał ubić, bo żadnej duszy nie mam. Chociaż tak, wiem widzowie, w Mortal był smok. Tak, wiem widzowie, był smok, ale my się z nim bić nie będziemy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zobaczcie, tutaj jest generalnie o, centrum operacyjne ostatniego niby członka z Ostrzy, która ma nierówno pod sufitem, ale to jest moje osobiste zdanie na jej temat. Możecie się z tym nie zgadzać. Dajcie znać, co myślicie o Delphine. Ja zasadniczo mam obecnie tylko same negatywne odczucia w stosunku do tej persony. Może mi się to zmieni, zobaczymy. No nic. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i dajcie znać, jak lubicie tą postać, powiedzmy Delphine, czy negatywnie, neutralnie, czy totalna jakaś tam, powiedzmy, nie jest zbytnio lubiana przez was. Dajcie znać. No nic, ja mykam i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!